Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w bardzo możliwe, że grze o tytule Dredge, więc lecimy po kolei. Jest codzienne rozdawnictwo growe na Epiku, co oznacza, że dzisiaj jest jakaś tajemnicza gierka, nie mamy stuprocentowego potwierdzenia, co to jest. Jeżeli liki szalejące w internecie, przecieki są poprawne, no to może to być Dredge albo jakaś inna gra o rybkach. Jak spojrzycie tutaj, to może przeskoczmy na chwilkę na to, co tu jeszcze jest grane i Dredge nie jest na liście gierek, które w tym momencie są na Epiku. Zbliża się najprawdopodobniej już za niedługo, więc Dredge i dodatek do tego to są rzeczy, które są do przytulenia może dzisiaj, a może nie, więc macie linka do Epika ogólnie na dole w przypiętym komentarzu jest do tych promocji wszystkich świątecznych. Przy okazji przypominam, że jeżeli użyjecie taga kreatora WizzuEpic, to wspieracie mnie w ten sposób. No i do 9 stycznia są świąteczne i okołoświąteczne wyprzedaże, podkręcone zwroty do 10%, czyli 10% wydanej przez Was kwoty wraca do Waszego epikowego portfela do wykorzystania na przyszłość. Jeżeli to jest Dredge, to bardzo fajnie jest giereczka do przytulenia, przygarnięcia, coś nowego, czego nie było na Epiku, więc nie dawali tego jeszcze wcześniej. Jeżeli jest coś innego, to przepraszam, nie jestem w stanie tego zweryfikować, ale będzie to tutaj. Jak klikniecie w link na świąteczną wyprzedaż 2024, to zamiast Dark and Darker będzie właśnie Dredge, a tutaj będzie kolejna tajemnicza gierka, której nie jesteśmy w stanie jeszcze przewidzieć, co tam ma być. Więc może rybcie jakieś, a może niekoniecznie. Dajcie znać, czy trafiliśmy, dajcie znać, czy trafienia były dobre. Dziękuję bardzo, Wojo, za komentarz, jesteś osą i jeżeli twoje podpowiedzi się tym razem sprawdzą, to <laughs> jest odcinek blisko tego, co miało być, a jeżeli nie, to zapraszam was na jutro na kolejny odcinek nagrany z samym przypomnieniem, że jest giereczka do odebrania, ludzie, jest giereczka do odebrania. Jeżeli to się potwierdzi, to super i jeżeli nie, no to widzimy się po pojutrze już z nadrabianiem wszystkiego. Ja będę na wyjazdach, odbierając na telefonie, więc korzystając z okazji, jesteście osą, jesteście super, wesołych świąt. Do zobaczenia następnym. Niech fajne darmóweczki z wami będą. Do następnego i hej!
Jeśli podoba Ci się ta seria, to przy odbiorze bądź zakupie gry nie zapomnij wpisać taga kreatora WizzuEpic.
Takie krótkie odcinki to ja mogę nagrywać, nie? To jest, ale nie, już jest tak makabrycznie późno, jestem w połowie pakowania i ogarniania wszystkich rzeczy, więc radość, duch świąt mnie przepełnia po prostu. Za ile godzin muszę wstać?